Z nami Hubert Migaczew, trener drużyny Hussars Poland. Jutro w Wyszkowie boksujemy przedostatni mecz w fazie grupowej, ostatni u siebie z drużyną z Azerbejdżanu. Jak nastawienie zawodników?
Witam serdecznie, nastawienie jak zawsze bojowe. Przygotowani jesteśmy do tego, żeby stoczyć mecz i go wygrać, natomiast zobaczymy, co przeciwnicy pokażą na ringu w Wyszkowie. Musimy zdobyć jeden punkt w dwóch meczach, żeby wyjść z pozycji trzeciej i boksować w ćwierćfinałach z Włochami, na czym nam najbardziej zależy. Także jest to dla nas mecz bardzo ważny, tym bardziej, że podejmujemy w domu Azerbejdżan, a wiemy, jak bardzo jest to silna i mocna drużyna.
Jutro zadebiutuje nowy zawodnik w naszej drużynie i Ireneusz Zakrzewski, dobrze mówię? Dobrze. W wadze średniej skąd w ogóle pomysł, żeby ściągnąć tego zawodnika akurat do drużyny?
Bardzo ładnie nam się Ireneusz rozwija na turniejach Grand Prix, co pokazały te jego walki. My z racji takiej, że musieliśmy mieć obsadzoną wagę 73 kg, szukaliśmy w Polsce dobrego zawodnika, padło na Ireneusza. Mam nadzieję, że zawodnik ten stanie na wysokości zadania i pokaże się z jak najlepszej strony. A wiem o tym, patrząc się na jego rozwój kariery, że jest to perspektywiczny zawodnik i taki start na pewno mu się przyda.
Chyba przed najtrudniejszym zadaniem jutro stanie Michał Gerlecki, który boksuje z naprawdę renomowanym rywalem. Jak nastawienie zawodnika przed walką?
Najbardziej dobrze Michał boksuje u siebie, jest zdecydowany na to, żeby wygrać tą walkę. Przeciwnika ma bardzo mocnego, zależy na tym, żeby stoczył dobrą walkę i w tej kategorii jak gdyby nie obstawiamy, nie szukamy punktów. Punktów szukamy troszeczkę w innych kategoriach wagowych. Liczę tutaj mocno na Sylwestra Kozłowskiego, że się przełamie i tą walkę wygra. Liczę na Adila Aslanowa bardzo mocno oraz liczę najbardziej na Mateusza Malujdę, że swojego przeciwnika w ringu pokona.
Za tydzień boksujemy ostatni mecz w fazie grupowej z drużyną z Rosji, którą pokonaliśmy w Gdyni. Jaki skład przewiduje pan na ten ostatni mecz w fazie grupowej?
Tam szukamy, jeżeli nam na tym meczu nie uda się urwać dwóch, bądź przy wygranym meczu trzech punktów, bądź przy przegranym meczu jednego punktu, będziemy szukali tego punktu jednego w Rosji 8 marca. I tam jest skład następujący: Dawid Michelus w 54, w 61 Jacek Wyleżoł, w 73 Tomek Jabłoński, mocny, mocny punkt, szukamy tego punktu w tej kategorii wagowej. W 85 będzie Siergiej Radczenko, który też powinien się pokazać w końcu z dobrej strony, tą walkę wygrać, oraz w wadze ciężkiej przyjedzie do nas nam pomóc Jan Sudziłowski.
Czyli na Rosję wysyłamy dość mocny skład.
Na Rosję wysyłamy dość mocny skład, wiemy, jak się z nimi lubimy, dlatego wysyłamy mocny skład.
Powodzenia.
Dziękuję bardzo.
A mnie pusty? Dobra, super. Guys, look at me.
Witam serdecznie wszystkich na konferencji prasowej przed meczem Hussars Poland Azerbaijan Baku Fires. Jest to ostatnia konferencja przed wyjściem z grupy, dla nas bardzo ważna. Moi drodzy, także serdecznie witamy przeciwników z Azerbejdżanu. Pozwolę sobie przedstawić przede wszystkim najważniejszą, główną postać u nas na tym meczu. Jest to superwizor, który siedzi po mojej prawej stronie, pan Niki Kiszen. Z końca stołu po prawej stronie siedzi pan dr Kadri Abdelhamid. Przepraszam za nazwisko. Moi drodzy, kilka spraw jak gdyby bardzo ważnych, organizacyjnych. Sama gala będzie odbywała się w Wyszkowie. Chcieliśmy bardzo serdecznie podziękować burmistrzowi Wyszkowa, panu Grzegorzowi Nowosielskiemu, za pomoc w realizacji tego projektu, za udzielenie pomocy, za udzielenie sali i wielu, wielu innych rzeczy, bez których ta gala by się nie odbyła. Moi drodzy, najważniejsza rzecz dla nas, jako dla drużyny Hussars Poland, mamy już sponsora głównego strategicznego, którym jest firma Rafako. Jest to lider swojej branży. Dodatkowo chciałem powiedzieć, że Rafako była pierwszą firmą, która sponsorowała Justynę Kowalczyk. Justyna Kowalczyk, jak wiadomo, odniosła olbrzymi sukces w swojej dyscyplinie, także razem z Rafako nie mamy ambicji, żeby być najlepsi w kraju. Teraz już z takim sponsorem, z takim partnerem możemy być najlepsi na świecie i do tego będziemy dążyli. Także wielkie, wielkie podziękowania dla firmy Rafako i dla Jarka Kołkowskiego, którego z nami tutaj w tej chwili nie ma, za znalezienie takiego sponsora dużego. Chciałbym rozpocząć oficjalne ważenie. Przedtem przedstawię zawodników Huzarsów oraz Azerbaijan Baku Fires. W wadze bantamweight, w wadze do 54 kg po mojej lewej stronie Sylwester Kozłowski oraz z drużyny przeciwnej Elwin Mamiszazada. W wadze lekkiej Adil Aslanow z Huzarsów. Jego przeciwnikiem będzie pan Magomedali Ukajew. Bardzo nam miło. W wadze do 73 kg z naszej strony Ireneusz Zakrzewski, nowy nabytek Huzarsów, rwie się do walki. Jego przeciwnikiem będzie Mikolaj Wasyliu. Bardzo doświadczony, dobry zawodnik. Mam nadzieję, że to będzie piękna, fantastyczna, wspaniała walka. W wadze półciężkiej do 85 kg Michał Gerlecki. Witamy serdecznie i pan Ramazan Magomedow.
I w wadze super ciężkiej czekana bardzo walka, nasza gwiazda nowa Mateusz Malujda oraz Abdulkadir Abdulajew. Witamy serdecznie, bardzo nam miło.